Czarny jest bezdyskusyjnie zdecydowanie lepszy niż ten poprzedni.
Ale nie dam rady.
W czarnym zawsze było to coś, czego w białym nie było, nie ma i nie będzie.
Czarny. O, mówicie, że czarny. Nawet, nawet najbielszy odcień czerni nie dorówna, nie dorówna najczerniejszej bieli.
Tylko czarny ma moc niszczenia tego pieprzonego białego, który jest wszędzie. Rano, w szkole, wieczorem, do snu, w marzeniach, w sukienkach, we wszystkim.
Biały, ukochany, jedyny, najwspanialszy.
Tak naprawdę
Biały, najbielszy, suknia ślubna biała.
ten biały w porównaniu z czarnym
Śnieg biały.
do niczego się nie nadaje.
Wszystko to, co fajne i takie miłe i wesołe jest białe.
Po prostu biały nie pasuje do świata, w którym żyjemy.
Czarne tylko smutne i beznadziejne.
Nigdy nie będzie pasował. Jest tandetny, beznadziejnie czysty.
Biały. Biały jest po prostu biały.
Po prostu, po prostu beznadzieja, szajs. Tylko czarny, który ma wewnętrzne
Trudno mi powiedzieć, ponieważ ten biały jest tak wyjątkowy, że,
to coś, jest zdecydowanie bardziej prawdziwy niż naiwny biały na białych sukienkach, ładnych panienek.
że biały najbielszy, jedyny, the best. The biały.
I to właśnie on pasuje do ludzi z charakterem.
Mm. Czarny beznadzieja. Biały, idealny, najlepszy, najbielszy, najczystszy, najpiękniejszy, najbardziej idealny.
Biały tak naprawdę jest zdecydowanie bardziej brudny, fałszywy niż czarny.
Biały, czysty, cnotliwy, biały.
Nie potrafi zachować żadnej tajemnicy, niczego.
Czarny natomiast.
To po prostu nie pasuje. Jakakolwiek dyskusja na temat białego i czarnego jest niepotrzebna, ponieważ biały jest bezdyskusyjnie gorszy niż czarny.
Czarny nie dorówna białemu. Biały jest po prostu najlepszy.
Najbardziej wyblakły czarny zawsze będzie przewyższał tą śnieżno-białą biel.
Najjaśniejszy. <laughs> Jedyny biały.
Białego nie ma. Białego być nie powinno.
Um,
Powinien istnieć tylko czarny.
bia, bia, biały to, to jest marzenie.
Możemy już skończyć?
Białe są marzenia, białe są sny. Białe to przyszłość.
Czarny wyraża emocje,
Zdecydowanie. Technika to biały, sterylny, laboratoryjny, biały.
wyraża to, co tak naprawdę myślimy, a nie biały, pusty, bez niczego.
Po prostu, po prostu biały.
Białe pomieszczenia są
Białe.
bez wyrazu.
Ja tylko z białym, normalnie tylko z białym.
Dopiero czerń, noc, ciemność
Białe do szkoły, rano, wieczorem. W nocy też biały, zdecydowanie biały.
ma w sobie to coś.
Czarny w ogóle. Czarny, czarny nie ma miejsca w moim życiu.
W czerni czujemy się tak naprawdę
Białe musi być wszystko.
dużo bezpieczniej niż w jakiejś nieograniczonej bieli.
Białe.
W czerni możemy się schować,
Naprawdę nic oprócz białego nie istnieje.
do czerni możemy uciec. A biel co?
Białe to całe moje życie. Białe to jest po prostu to.
Bez sensu.